Gdzie jest napisane wykupienie abonamentu i trzeba dopisać, który jest zależny od dnia, który jest ważny, przepraszam, od dnia
Ważne.
Strona 7D.
wydania.
Od jego wydania.
Paragraf 9, 7G strona.
7D.
Mhm.
Punkt 2. Wykupienie abonamentu ważne od jego wydania.
Ustęp 1, punkt 2. Wykupienie abonamentu, który jest ważny od dnia wydania osobie zainteresowanej, a za dzień wydania rozumie się datę wypisania dokumentu.
Tak. Tak.
To jest autopoprawka pana Słoniewskiego, który prosił o uzupełnienie tego, żeby doprecyzować zapis, więc bardzo proszę o jej uwzględnienie. I mamy jeszcze drugą poprawkę na stronie 7D.
Tak.
Proponuje się w punkcie 11 dopisać opłata parkingowa tygodniowa 30 zł, ponieważ nie mieliśmy takiej opłaty i było opiniowane, że przyjeżdżają ludzie na szkolenia na tydzień i niekoniecznie będą potrzebowali wykupić abonament na przykład na miesiąc i dlatego się proponuje wprowadzić tygodniową. Jest to poprawka wprowadzona przez radnego Sylwestra Łaskę i też ją zaopiniowaliśmy pozytywnie na naszej komisji.
Jest to poprawka wprowadzona przez Komisję Gospodarki
I
Komisję Gospodarki Komunalnej.
Komunalnej w bardzo jutro.
okej.
Punkt który? Który punkt?
Dodać trzeba punkt 11.
Tak.
Kolejne punkty oczywiście odpowiednio ponumerować. I w punkcie 14
W 11 30 zł, tak?
tak, opłata tygodniowa, parkingowa tygodniowa 30 zł.
Tak, tak, tutaj. 11a.
Mhm.
Ale nie dla mieszkańca
I w punkcie 14 mamy poprawkę taką, żeby opłata mieszkańca roczna wynosiła 120 zł, a nie 50. Mamy to pozytywnie zaopiniowane przez naszą komisję.
Dziękuję.
Dziękuję ślicznie.
Kto z Państwa ma jakieś uwagi, ewentualnie pytania w tym temacie? Nie widzę. Przystępujemy wobec powyższego do głosowania.
Panie Przewodniczący, nie zdążyłem, ale no mam jedno właściwie taką uwagę, bo nie bardzo do końca rozumiem intencje pana burmistrza na temat ulicy Kościuszki.
Proszę bardzo. Proszę, proszę bardzo. Pan. Proszę.
Może pani asystent jest. I bardzo bym chciał dowiedzieć się, dlaczego akurat Kościuszki wypadła z tego rejestru. Pozwoliłem sobie podliczyć wpływy za zeszły rok na ulicy Kościuszki. To jest kwota prawie 32 tysiące złotych.
Kto tam mieszka?
Nikt chcący jest, widzi pan.
Łatwo, że tak powiem, na przykład ściągamy z piłki ręcznej tam powiedzmy 10-15 tysięcy co roku, a z drugiej strony łatwo pozbywamy się 32 tysiące złotych Z miejsca, w którym no właściwie mało mieszkańców Sandomierza parkuje.
Dochodu.
Pani Katarzyna.
Już wyjaśnię.
Robimy bardzo duży ukłon dla mieszkańców Sandomierza, proponując abonament roczny w wysokości 120 zł, bo to nie ukrywam, jest bardzo duży ukłon dla mieszkańców Sandomierza, więc dlaczego akurat Kościuszki, a nie na przykład jakąś inną ulicę.
Trzeba skompensować to. Tak jest.
Więc przez ostatnie parę dni masę ludzi mi przychodziło i pytają się, miały być bezpłatne parkingi, dlaczego teraz są, jedne są bezpłatne, drugie nie. Ja mówię, no na razie Rada jeszcze dyskutuje, zobaczymy, jaka sytuacja będzie. Uważam, że pochopnie rezygnujemy z ulicy Kościuszki. Bardzo pochopnie.
Z ulicy Kościuszki parkometr będzie zabrany i będzie on przeniesiony albo na ulicę Słowackiego, albo na bulwar. Z tego względu, że taniej będzie utrzymać parkometr na przykład na bulwarze czy na ulicy Słowackiego, aniżeli zatrudnienie inkasenta. I też jest taka kwestia, że na bulwarze jest aneks do umowy, która była podpisana z Urzędem Marszałkowskim na wykonanie projektu rewitalizacji bulwaru. I mieliśmy bardzo dużo też, do mnie też przychodzą osoby, tak jak i do pana, które mówią, że na bulwarze musi być bezpłatny parking dla mieszkańców Sandomierza, ponieważ mama z osiedla przyjeżdża z dziećmi na huśtawki, bo jest dobrze wyposażony plac zabaw, pospacerować i nie będzie płaciła za parking. Natomiast jest kwestia turystów, którzy przyjeżdżają i zobowiązani są opłatę uiścić. Nie wiem jak Państwo, wiem, że...
Jakie to pytanie Kościuszki mamy?
A natomiast na Kościuszki wiele osób z Sandomierza też sygnalizowało, że tak, podjeżdżają pod sąd, chociażby wzięcie wypisu z ksiąg wieczystych, do banku.
Ale to biznes. Ale to biznes.
Proszę?
Proszę nie przeszkadzać, panie Andrzeju, no.
Nie, no to wszędzie możemy powiedzieć, że ktoś podjeżdża pod urząd skarbowy po złożenie zeznania i też musi płacić.
Dyrektor ja.
Rozmawialiśmy z panem przewodniczącym Dybusem na temat zabrania parkometru, prawda, z ulicy Kościuszki i przeniesienie na przykład na ulicę
No też była taka rozmowa, tak, oczywiście, oczywiście.
Ale można kupić.
Słowackiego.
Tak, tak.
To są koszty, kupowanie.
Ale w perspektywie zwrócą nam się.
Proszę Państwa, mówiliśmy, że jest to że jest to na pewien okres.
Tak zostało to ustalone.
Zobaczymy, jak się to sprawdzi w rzeczywistości. Ludzie przyjeżdżają do sądu, ludzie przyjeżdżają do banku, ludzie chcą mieć troszeczkę swobody.
Banku.
Nie wiadomo, czy nie trzeba będzie tego samego wprowadzić przy Urzędzie Skarbowym, proszę Państwa. To są miejsca, gdzie ludzie zostawiają pieniądze.
Ale jak samochody...
I tutaj trzeba się w jakiś sposób trzeba o tym rozmawiać. I tutaj musimy powiedzieć sobie szczerze, że w 2013 roku dochód z parkingów wyniósł 330 249, a w 2014 wyniósł 523 723 zł. Proszę Państwa, nie możemy tak szybko pozbywać się dochodów, jakie niosą te parkingi. Dlatego szanujmy to, co jest, ewentualnie Przenosząc się z Kościuszki, zwiększymy dochód z parkingu na Słowackiego, więc tu się nic moim zdaniem nie zmieni.
Można?
Proszę bardzo, panie Andrzeju.
No to nie jest dla mnie argument, panie przewodniczący, bo w dalszym ciągu tracę dochody na Kościuszki. Co ma jedno do innego? Pani asystent mówi, no bo to koszty są zakupu. Tak, tylko że z perspektywy czasu ja te pieniądze odzyskam, za te, jak kupię te dwa parkometry. Po drugie, tam nie przyjeżdżają biedacy, żeby ich nie stać, jeżeli podjeżdża samochodem, nie? Biedak dla mnie to jest ten, co idzie normalnie, żeby się z pitem rozliczyć, żeby dostał pieniądze zwrotu, żeby mógł jakoś żyć.
Na piechotę.
Na piechotę po prostu idzie, nie? A ci, co podjeżdżają, to są biznesmeni, ci, co mają firmy, jeżeli on idzie w sądzie, robi sprawę spadkową czy coś, no spokojnie, troszkę zastanówmy się, nie? A za chwilę będziemy narzekać, że nie mamy to, że gdzie zrobić kawałka wodociągu, że nie można zrobić kawałek utwardzić chodnika i tak dalej, dalej.
Chodnika.
Żeby nie było, żebyśmy, ja zgadzam się.
Z czym się pan zgadza, ale z czym nie?
Ja się zgadzam się z tym, że rzeczywiście trzeba zastosować ulgi mieszkańcom Sandomierza. Zgadzam się, bo są takie miejsca, gdzie budujemy parkingi i ludzie nie płacą za parkowanie, a tu akurat w rejonie Starówki muszą płacić. To jest niemoralne, ale nie przygnijmy czasem sprawy do końca, że po prostu będziemy szukać, żeby się zaistnieć, jacy to my jesteśmy dobrzy, a z drugiej strony będą ludzie przychodzić, nieuzbrojony teren, nie ma chodnika i będziemy szukać. Będziemy dobrzy dla wszystkich, a nie będziemy mogli inwestować w miasto. Nie mamy tych pieniążków. Potrzebne nam teraz będą pieniążki, wkład własny na projekt unijny. Ja jestem upierdliwy, będę rozliczał też i inicjatywy Urzędu Miasta w kontekście przygotowania tego zespołu, czy jest przygotowany do aplikacji o środki unijne. To są pieniądze. Koniec rozdawnictwa, koniec jakby miasta socjalnego. Dziękuję. To jest moje zdanie, mam prawo mieć takie zdanie.
Dziękuję panu. Kto jeszcze chce? Pan chciał zabrać głos, panie Piotrze?
Z drugiej strony.
A nie, pan Piotr chciał zabrać głos jeszcze.
Proszę Państwa, tak króciutko tylko, że ja mam takie lekkie obawy, że wystarczy popatrzeć na ulicę Puławiaków, jak było przed wprowadzeniem tam parkomatu.
Andrzej, dwóch Andrzejów. Dwóch Andrzejów.
Przed sądem parkowali wszyscy, którzy dojeżdżają do pracy, do starostwa, przepraszam, Puławiaków, tam jest WKU, niech pan sobie zobaczy tam jak są te notariusz i inni, jak jest załadowana ta ulica.
Chyba nie Puławiaków, przepraszam. Aha, to...
Także żeby się nie, tak na miesiąc możemy się przyjrzeć, czy tam nie będzie akurat tak, że będą stały te same samochody ludzi, którzy dojeżdżają do pracy. Takie moje po prostu spostrzeżenia uwagi. Nie wiem, czy akurat się Państwo ze mną zgodzicie, to wszystko.
Dziękuję, pan Andrzej Weiler.
Znaczy uważam, że powinno podchodzić równo do wszystkich ulic. Jeżeli jest na Słowackiego miejsce parkingowe, to i powinno być na Kościuszki. Nie róbmy wyjątków. Postępujmy sprawiedliwie do każdej ulicy.
Dziękuję. Proszę pana Andrzej.
Ja mam takie pytanie, ponieważ <clears throat> rzeczywiście to jest <clears throat> sprawa związana z parkingami. Sądzę tak, że do sądów i do Urzędu Skarbowego przybywają ludzie nie tylko z Sandomierza, tylko z całego powiatu. Więc te parkomaty powinny tam stać.
Oczywiście.
Nie robimy wyjątków dlatego, że ja się...
Proszę Państwa, chciałbym, żeby po każdej dyskusji wpłynął wniosek. Pan Andrzej gadał 9 minut.
Stawiam wniosek o utrzymanie tych dwóch parkomatów tam.
Na Kościuszki, tak?
Tak jest, na Kościuszki.
Dwa.
Formalny.
Formalny wniosek.
Dobra, i co jeszcze?
Już masz wniosek.
A pan też taki wniosek stawia, panie Andrzeju? Też taki wniosek?
Tak, tak.
To pan, panie Wojtku, też taki wniosek stawia?
Ja nie mogę, bo ja nie jestem członkiem.
Bardzo bym prosił, żeby po każdej dyskusji wypływał wniosek.
Tak jest. Ja też ten wniosek.
Proponujemy to i to i tak zostawiamy. Więc musimy, proszę Państwa, poddać pod głosowanie pewną rzecz, a mianowicie, czy dopisujemy do płatnego parkowania do strefy parkowania po prostu ulicę Kościuszki. Tam, gdzie ona została wykreślona, prawda? No proszę, no kto składa wniosek? Panie Bolewski, pan składa wniosek?
No składam, no bo jestem
Już złożył
No to proszę
radny.
formalny.
No jestem radnym.
podyktować ten wniosek.
Jest za utrzymanie dwóch par.
Wnioskuję o utrzymanie funkcjonowania tam dwóch tych parkomatów w celu
Dziękuję. Przegłosowujemy ten wniosek. Kto z Państwa jest za? Proszę o podniesienie ręki.
Głosujemy, kto za.
1, 3, 4, 5.
Ale przepraszam, Andrzej nie jest członkiem komisji, nie może składać wniosku. To z członków komisji.
No właśnie nie wiem, czy nie mogę składać jako radny.
To z członków komisji.
To ja może.
Proszę bardzo. Pan Andrzej, to jest wniosek pana Andrzeja Bajdera w takim układzie.
Ten wniosek.
Kto jest za wnioskiem pana Andrzeja Bajdera? Proszę o podniesienie ręki.
3, 4, 5, 6, 7. Tak? 2, 4, 5, 6, 7.
Przepraszam. Proszę Państwa, liczymy konkretnie. Proszę opuścić ręce. Kto jest za podjęciem takiego wniosku? Proszę o podniesienie ręki.
3, 4, 5, 6, 7. Pani Agnieszka, 8.
Kto jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki. Jeden przeciw. Dziękuję serdecznie.
Wstrzymał się jeszcze.
A kto się wstrzymał? Nie, to już jest koniec. A, i dwojga się wstrzymało.
A, brawo.
Dziękuję, dwoje się wstrzymało.
Jacek, wcześniej głosowałeś za dwa razy, jak było tak. Jak Boga kocham.
A to jest moja sprawa, panie Zbyszku.
A teraz przed.
Wyjątkowo moja sprawa.
Uspokój się. Każdy ma wolno każdemu.
Wracasz za, nie?
To teraz przegłosowujemy popraweczki.
Był za, nie? Dlatego liczyłem, mówię, że nie może być 7, tylko 9.
Przegłosowujemy poprawki, a mianowicie